To jest aparat firmy Kodak, produkowany w latach czterdziestych w Ameryce i w Kanadzie. Proszę Państwa, takim aparatem były robione zdjęcia w czasie okupacji, które my znamy z różnych albumów. O, co tam się dzieje? O, co ja widzę? Pod Adasiem tyle młodzieży z Ukrainy, proszę. Dziękuję bardzo pani. Proszę Państwa, Tadeusz Kantor lubił chodzić do kawiarni Rodolfi, tam pomyśleć, coś napisać. Krzysztof Penderecki pisał swoje pierwsze partytury w Jamie Michalika. A Andrzej Wajda lubił zajść do kawiarni Noworolskiego w Rynku Głównym i zamówić sobie, no właśnie, zamówić to, co zamawiał zwykle w Nałęczowie, w takiej przedwojennej willi w kawiarni Ewelina. A co? No to się Państwo dowiecie na spektaklu dnia dziewiętnastego września o godzinie osiemnastej w Klubie Dziennikarzy Pod Gruszką. Zapraszam serdecznie.